No i siemaneczko, śmietnikowy artysta z tej strony. Mamy piątek. Skończyliśmy w ostatnim odcinku na czym? Na tym medalionie. Dosłownie powiedzcie, dlaczego oni chcieli wyrzucić święte rzeczy na śmietnik? Dlaczego wyrzucają święte rzeczy? Już rozumiem, że może nie chcą po tych zmarłych tych rzeczy, ale dlaczego święte rzeczy wyrzucić na śmietnik? A, dobrze, że motywujecie mnie do działania i takie rzeczy właśnie ratujemy, będziemy ratować, dewocjonalia. No i co? Dla nowych użytkowników i do informacji jest takie, że giga depozyt został znaleziony, fantów, prawda? Takie reklamówy, 8 reklamówek, wszystkie rozpracowywałem, wyniosłem je całe, prawda? Fanty były ukryte w jakichś torebkach na biżuterię, innych rzeczach, poprzypinane medalionami, innymi rzeczami, tak by ta osoba wierzyła, że po prostu jak przypnie medalik do sweterka, to że ją to po prostu uzdrowi. No i co? No i lecimy dalej. Skończyliśmy na tym wspaniałym medalionie w ostatnim odcinku. Co o nim powiecie? A teraz polecimy dalej. Polecimy z... Tutaj są fajne już perfumki wyrzucili. Wziąłem, bo mogą to być opakowania vintage. Powiedzcie mi, tu nic nie piszę, ale tak jakby opakowania vintage, czy co? Powiedzcie, powiedzcie. Wyrzucili taki depozyt na śmietnik. Zebraliśmy. No i co? I teraz pomóżcie mi to jakoś w historii ułożyć i zidentyfikować te rzeczy. Fajne, fajne. A wy co znajdujecie? Nie chwaliliście się ostatnio w komentarzach za dużo, co znajdujecie. Nie macie czasu może? Dawajcie na jakieś hasioki, lecimy, coś poszukamy normalnie. Coraz cieplej się robi. <laughs> To fajnie. Patrzcie. Dobrze, że wziąłem jednak te perfumy i opakowania, bo jednak pasują. Bo jednak pasują. Patrzcie, Typhon, Typhon, Typhon Paris, nie? Typhon Paris. I do niego takie perfumy. Nie wiem, nie sprawdzałem, nie ma czasu wszystkiego sprawdzać, ale czy to vintage, czy nie, proszę Was o identyfikację. Jest jeszcze trochę tyfona, no nie? Typhon, prawda? Fajna, fajna fiola z perfumami. Jak najbardziej jestem za. Za samo opakowanie. Ktoś się artystycznie postarał. Patrzcie, okularki, kolejne okularki. Tym razem takie. Oczywiście okularków tam będzie więcej. Zaraz Wam już pokazuję resztę okularków. Te są stare. Zacząłem zbierać, zacząłem kolekcjonować okularki. Powiem Wam, po 3-4 latach zacząłem tak na poważnie zbierać okularki vintage.
No to też fajna kolekcja starych vintage okularów będzie, no nie by była. Można. I co, dalej tu są te okularki, resztę tych okularów, patrzcie, ile ich jest jeszcze. Takie wziąłem, takie były w tych workach. Nie pamiętam, czy było więcej, czy mniej, musicie tam te odcinki lepiej też można przeanalizować, co tam wyrzucam. Nagrywam to na żywo, bez żadnych obróbek, bez żadnych reżyserii, także to jest wszystko na żywo, szczere i tak leci, tak ma być. Do niczego się nie przygotowywuję, lecimy na żywca, no i tyle. No i zawsze, zawsze będę sobą, kanał jest niezależny, dlatego nawet nie, bez względu na żadne polubienia, na żadne subskrypcje, to robię to z pasji i zawsze to kochałem i tak będę robił sobie po prostu, dorzucał te przygody śmietnikowe, także prawdziwi śmietnikowi artyści zapraszam i też towarzyszcie mi w tej wspaniałej przygodzie. Może w końcu znajdziemy jakieś rzeczywiście, nie wiem, będą dorzucali normalnie jeden dzień, drugi, złotami, <laughs> złotem, ciężarówki z złotem. To no nie wiem, może znajdziemy jakiś taki konkretny rekord, ale lecimy dalej z podsumowaniem póki co teraz. No i co? Skończyliśmy na tym. Takie dwie na rękę zawieszki PRL. Patrzcie na to, to jest fant. To jest fant, to jest fant, to jest fant. Słuchajcie, to jest fant. Ja już tu mam magnesik, także zaraz będę to magnesikiem wam pokazywał. Ale zobaczcie, to jest fancik, patrzcie, magnes tego nawet nie przyciągnie, bo to wszystko tutaj, patrzcie, co jeszcze było ostatnio. To miedziane, to tu nic magnes nie przyciąga, patrzcie, tu wszystko ma, tylko to wszystko ma swoją jakąś tam wartość, póki nie jest tym złomem, no nie? Jak mosiądz, damy mosiężnego Maćka, to mosiądz to jest naprawdę wspaniała rzecz. Uwielbiam przedmioty z mosiądzu, naprawdę. Ma wspaniały kolor. Kto to dzwoni? Ua, dzwoni normalnie skorpion. Skorpion dzwoni, ty. Patrzcie. Skorpion dzwoni. Halo.
No się.
Co tam, Skorpion?
No co to się z tą dzieje?
No co tam? No nie wiem, no jak będę, na razie robię, jestem w galerii. Jak będę, to się do ciebie odezwę, nie?
<laughs> A to może być nawet 11 w nocy.
O, to może być nawet trzecia po południu w nocy. <laughs> Wiesz.
<laughs> A co robisz?
No robię na razie parę rzeczy, dlatego ten, tutaj podsumowania robię ludzikom, dlatego ten.
A nagrywasz?
No, nagrywam, mordeczki.
Aha.
No, dlatego odezwę się do ciebie, jak wrócę, dobra?
No nie, no to przecież wiadomo, że się już dzisiaj to się nie odezwiesz, no.
Dobra, dobra, to się odezwę, mordeczka, jak wrócę, a na razie kończę podsumowanie tu ludzikom. Patrzcie ludzicha, co tu, patrzcie ludzicha, co tutaj mam, bo jesteś akurat trafiłeś na żywo jesteś na linii, no nie? Także Skorpion będzie normalnie w następnym odcinku.
Dobra, pozdrawiam wszystkich, kurwa.
<laughs> Skorpion wjechał normalnie na tematy. No i co, no i co? Podsumowujemy tu dalej. Także wspaniały artefakt, wspaniały artefakt. Zobaczcie, zobaczcie sami. Zobaczcie sami tutaj. Cześć Skorpion, tak, pa. Potem <laughs> się odezwiemy do Skorpiona. <laughs> Wpadł na linię na żywo. No dobra. Wspaniała, wspaniała rzecz z mosiądzu. Piękne, piękne. To zawieszka, czy co to, nie wiem, nie wiem. Ale ocencie sami datowanie. Czy to jest starsze niż PRL, bo to chyba nie wiadomo, czy może jakiś młody PRL, czy stary PRL. Jak się na to zapatrujecie, to mi powiedzcie, moi kochani. To mi powiedzcie, moi kochani. Piękny mosiądz, piękny, wspanialutki. Wspaniały, wspaniały artefakt. No i dobra, no i lecimy dalej. Lecimy dalej z tymi znaleziskami. Okularki tu widzieliście, wszystko widzieliście z tych rzeczy. To teraz może przejdźmy do kolczyków. Teraz może przejdziemy do kolczyków. Tutaj mamy takie wspaniałe kolczykusie. Klipsy. No i co? No i co? Ładne, podobają mi się podobają. Są takie ciężkie, mimo że nie są mosiężne, ale jakoś czyste są i świeże, powiem wam, jak na możliwe, że PRL. No jak na PRL. No to są rzeczy z PRL-u wszystkie. No i co? Co tu mamy jeszcze? Patrzcie. O, zobaczcie, takie klipsiki. Nie wiem, czy są srebrne, czy nie. Oczywiście magnes nie przyciąga. Dół może nie być srebrny, bo dół może być ten, ale to ja nie wiem. To tak mi wygląda. Fajne, fajne. Patrzcie, magnes ich nie przyciągnie. Magnes ich nie przyciągnie. Czy to przyciągnie, tak mówiłem, to. No, to przyciąga, tak, ale tego nie przyciąga, prawda? Bo to jest mosiężne, a to właśnie nie wiem. Możliwe, że nie. No, a może stal nierdzewna. Dobra, no i co? Są dwie sztuki. Jeden jest taki troszeczkę zerwany, prawda? Ale spoko. Spoko, spoko. Dobra, zobaczymy się w następnym odcinku, bo już mija czas. No i do usłyszonka, do zobaczonka, mordeczki moje.